Cała chwała, cała chwała jest Jego. Halleluja! Kto we władaniu ma słońce i każdą z planet, kto poznał głębie mórz, widział nieba kres. Kto może radę dać temu, co jest mądrością? Jahwe, jedyny Bóg. Cała chwała, cała chwała, wszelka chwała Twoja jest. Przyjmij tą chwałę od nas, Jezu. Cała ziemia niech wyśpiewa chwały pieśń. Cała chwała, cała chwała, wszelka chwała Twoja jest. Cała ziemia niech wyśpiewa chwały pieśń. Cieszymy się w Twojej obecności, nasz Zbawco. Ale kimże jest człowiek, że o nim pamiętasz? Kimże jest człowiek przed jego potężnym tronem? Czym są narody wobec potęgi Twej? Tylko Ty jesteś święty. Kto może równać się z tym, co nie ma sobie równych? Jahwe, jedyny Bóg. Cała chwała, cała chwała, wszelka chwała Twoja jest. Kochani, podnieśmy nasze ręce. Cała ziemia niech wyśpiewa chwały pieśń. Cała chwała, cała chwała, wszelka chwała Twoja jest. Cała ziemia niech wyśpiewa chwały pieśń. Cała chwała, wszelka chwała Twoja jest. Cała ziemia niech wyśpiewa chwały pieśń. I stojąc przed Jego obliczem śpiewajmy święty, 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 święty jest nasz Pan. Ty jesteś święty, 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 święty jest nasz Pan. Cała chwała, cała chwała, wszelka chwała Twoja jest. Cała ziemia niech wyśpiewa chwały pieśń. Cała chwała, wszelka chwała Twoja jest. Cała ziemia niech wyśpiewa chwały pieśń. Cała chwała.
Na spotkaniach jest dużo fajnych rzeczy, na przykład można się dużo uczyć o Panu Bogu i są fajne sporty i krafty.
Jest tu miła atmosfera i można fajnie spędzić czas, nie nudząc się w domu.
Ponieważ są fajni ludzie i fajna atmosfera.
Lubię Mini Mło i temu, że są krafty i temu, że są sporty.
Jest tu fajnie i miło spędzamy czas.
Lubię tu przychodzić, ponieważ to jest super. Bo poznaję tu bardzo wartościowych ludzi.
Mam tu dużo znajomych, w sumie głównie moi znajomi są z kościoła i mam tu dobre przyjaźnie, dobre relacje. No i przede wszystkim relacja z Bogiem.
Się spotykać z innymi ludźmi.
Bo mogę bardzo fajnie spędzić czas ze znajomymi, dowiedzieć się bardzo ciekawych i wartościowych rzeczy, pograć w fajne gry i w ogóle bardzo fajnie piątek spędzić.
Nie, historii o Panu Bogu, historii innych ludzi z nim związanej.
Różnych piosenek.
Słowa Bożego i o tym, jak naśladować naszego Zbawiciela.
Uczę się o Bogu. Uczymy się tutaj o Bogu, o na przykład miłości.
O Bogu, o tym, jak z Nim rozmawiać, co kiedyś mi nie wychodziło, a teraz jest coraz lepiej. Jeszcze też tego, jak być dobrym liderem.
Uczę się tutaj o Bogu.
Poznawać Boga.
Rozmawiać z ludźmi, bo jednak dla mnie jako introwertyka to jest dość ciekawe przeżycie i mogę się tak otwierać.
Opowieści o Bogu.
To na młodzieżówkach najwięcej wyciągam ze słowa albo właśnie z jakichś rozważań kogoś, kto się czymś dzieli, mnie współpracy, komunikacji z innymi ludźmi.
Zapraszamy Cię na spotkanie Mini Mło.
Zapraszamy Cię na spotkania Mło.
Zapraszamy Cię na nasze spotkania.